Mój chupa chups jest taki mały, a ja mam średni rozmiar. No to ja rozumiem, mam największą porcję. Super! Zaczynaj, Mia. No dobrze, chwileczkę. Tylko zdmuchnę opakowanie. Ten lizaczek, choć mały, jest taki słodki. Smakuje mi. No cóż, to już wszystko? Nawet nie miałam czasu się nim podelektować. Teraz ty. Z przyjemnością. Po prostu uwielbiam chupa chupsy. Zwłaszcza te truskawkowe. Ej, dziewczyny, patrzcie, jak potrafię. Fajnie, co? Jakie dobre. O rany, rozgryzłaś całego chupa chupsa. No, a teraz ty możesz spróbować swojego. No nareszcie. Jest taki ogromny, że nawet nie wiem, jak mam go włożyć do ust. Ej, uważaj! Ostrożniej! Przepraszam, ale muszę zjeść mojego lizaka. O tak, jestem zachwycona, dziewczyny. Mam szczęście, ale tak strasznie schodzi się z tym lizaniem. Spróbuję go jakoś rozbić. Kurczę, nie daję rady. Co robić? Dobrze, że mam młotek i okulary ochronne. Mam nadzieję, że to pomoże. Uważajcie! Hej, halo! Co ty robisz? Dlaczego go rozbijasz? Przestań! Żeby było mi go wygodniej jeść. Hurra, jaki słodki! No to jest po prostu super. Możemy dostać kawałek? No pewnie, częstujcie się! Dzięki, jesteś taka miła! Ta butelka coli jest wielkości mojego palca. Co za szczęście! Juhu! No co za ogromna butelka! Ha, spójrzcie na to maleństwo! Co za ubaw! Moja kola może jest najmniejsza, ale spróbuję jej jako pierwsza. Jestem pewna, że będzie pyszna. Miałam rację. Co? Już się skończyło? Ta porcja to była ta jedna kropelka? Kurczę, no dobra, jesteś następna. Hurra! O jacie! Ale pyszny żel! No normalnie nie mogę się oderwać. To najlepszy żel, jaki jadłam w życiu. Jest niesamowity. Uwielbiam żel o smaku Coca-Coli. Co? Żel już się skończył? Ale jak to? Zostało jeszcze troszkę w środku butelki. O rany! Nie mogę wyciągnąć palca! Dziewczyny, pomóżcie mi, utknął! No jasne, daj butelkę! Ciągnij! Mocniej! I jeszcze trochę! I jeszcze mocniej! Ups! Roxy, nie zrobiłaś sobie krzywdy? Wszystko jest w porządku. Teraz Mia.
Z wielką chęcią. Ej, co jest? Jak trudno wycisnąć ten żel. Co robić? Dziewczyny, pomożecie mi? No pewnie. Przechylamy, a ty łapiesz. Otwórz buzię szeroko. Wow, no nie mogę, jakie pyszne. Można oszaleć. Wow, normalnie czad. Chcę jeszcze i jeszcze. Mogłabym jeść ten żel od rana do wieczora. Ale to było dobre, super. Szkoda, że siebie nie widzisz. Jesteś cała brudna. Jaka mała pizza. A ja mam średnią pizzę i jestem z tego bardzo zadowolona. Spójrzcie tylko, co ja mam. Gigantyczna pizza. Widziałyście kiedyś coś podobnego? Ups, ale zaczyna Mia, bo ma najmniejszą. Taka maciupeńka pizza. Szkoda, że nie miałam tym razem szczęścia. Mam nadzieję, że będzie pyszna. No to próbuję. Jest całkiem niezła. Zjem jeszcze kilka kawałeczków. Pyszne. Szkoda, że było jej tak mało. Skończyłam. Teraz ty.
Okay.
No nareszcie. A ja chcę zrobić z mojej pizzy jeden ogromny kawałek. Wystarczy ją pokroić, aby wygodniej było ją jeść. Dobrze, że miałam do tego specjalny nóż. O rany, no to jest to! Ekstra! Wciągnę moją pizzę w kilka sekund. Ale dobra. No palce lizać. Skończyłam. Teraz twoja kolej, Roxy. No w końcu. A moja pizza jest już pokrojona na kawałki, więc mogę ją wziąć i zjeść rękami. Wow, tylko spójrzcie na ten smakowity ser. O rany, jakie to jest pyszne. Po prostu uwielbiam pizzę pepperoni. Jestem gotowa jeść ją całą wieczność. Super! Chcę więcej i więcej. Ojej, gotowe, skończyłam. A to był tylko pierwszy kawałek. A co jeśli zrobię jeden ogromny? No to będzie coś. Ale super, ja to wymyśliłam. Niam, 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 niam. To był genialny pomysł. Jestem zachwycona. No nie sądziłam, że kiedyś będę zmęczona jedzeniem pizzy. Nie martw się, pomożemy ci. Dalej, Roxy, Roxy! Jesteś najlepsza! Naprzód, naprzód! Dzięki, dziewczyny! Dasz radę! Uda ci się! Jeszcze trochę! Dobra robota! Super ci idzie! Jeszcze kawałeczek! I jeszcze jeden! Hurra! Brawo ty! Zrobiłaś to! Dzięki, dziewczyny!
Ech, dostałam najmniejszą czekoladkę. A co wy macie? A ja mam średnią, super. No to ja rozumiem. Mam największą czekoladę. Co to za mikrus? No nie miałam szczęścia, ale mogę coś przygotować na mojej mini kuchence. Potrzebuję garnka i troszkę mleka. Stawiam garnek na kuchence. Wkładam do niego czekoladę. Biorę mleko i wlewam. A teraz włączam kuchenkę. Chwileczkę czekamy i gotowe. Biorę mój mini kubeczek i wlewam do niego mini chochelką moje kakao. Co za zapach! To jest pyszne. Skończyłam. Teraz ty, Mia. Super! Z przyjemnością zjem swoją czekoladę. Jaka pyszna! To wspaniałe! Co za uczta! Normalnie palce lizać. Niam, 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 uwielbiam czekoladę. Ech, to było dobre. Teraz ty. No nareszcie. Ej, dziewczyny, patrzcie, co umiem. A ja! Tak jest! Połamałam czekoladę na kawałki, żeby zbudować z niej czekoladowy domek. Zobaczcie. To będzie super. Są już ściany. Teraz dach. I czas go zjeść. Jakie dobre. To jest na pewno bardzo smaczne, ja też chcę. Ta czekolada jest taka słodka. Co jest? Proszę, poczęstuj nas. No dobra, trzymajcie, dziewczyny. O, dzięki, Roxy, masz rację, ta czekolada jest po prostu bombowa. Jakie małe ciasteczko. A ja mam średnie, super. O, jacie. No. A co to za okruch? Mam najmniejsze ciastko, ale największą porcję mleka. Spróbuję. O nie, upuściłam ciastko. Widziałyście? Kurczę, dam radę się do niego dobrać dopiero, gdy wypiję całe mleko. Aj! Jestem teraz cała mokra. O nie, to nie miało tak być. Oblałam się, ale przynajmniej mam ciasteczko. Zmiękło w mleczku. Teraz smakuje jeszcze lepiej. To było super. Skończyłam. Teraz ty.
A ja lubię zaczynać od kremu. Ojej. Jest taki delikatny i taki słodziutki. Mniam, mniam, mniam. A teraz znowu można połączyć ciasteczko i zanurzyć je w mleku. Jestem pewna, że w ten sposób będzie o wiele smaczniejsze. No to próbuję. No i miałam rację. A po zjedzeniu ciastka można popić je mlekiem. Wow! To pyszne połączenie. Teraz ty, Mia. No nareszcie. Tylko obawiam się, że moje ciastko nie zmieści się w tak małej szklance. Co by tu wymyślić? Już wiem. Po prostu wyleję na nie mleko. Właśnie tak. No wyszło całkiem fajnie. Zobaczmy, jakie jest nadzienie. Roxy je tak chwaliła, że też chce spróbować. No to jest naprawdę pyszne. Niam, niam, niam. A teraz najlepsza część. Czas spróbować ciastko w całości. O wow! Normalnie szaleństwo! Palce lizać! Świetnie! A może będę je gryzła dookoła? Tak jest o wiele szybciej i fajniej. To najbardziej gigantyczne ciastko, jakie jadłam w życiu. Normalnie czad. Takie miękkie i pyszniutkie. Po prostu palce lizać. Jestem zachwycona. Szczęściara z tej Mii. My też chcemy. Sorry dziewczyny, ale już wszystko zjadłam. To było coś. Jakie piękne torty. Jestem gotowa, żeby wybrać dekorację do mojego. Wow, żelkowe robaczki, świetnie. Mila, tylko spójrz, ile ich jest. Teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Boję się, że dostanę coś mniej smacznego. Wiedziałam! Prawdziwe robaki, ochyda! Fuj, są takie straszne! Nie mogę ich umieścić na moim torcie. Nic na to nie poradzisz. Czy chcesz, czy nie, musisz. Zamknę oczy, żeby tego nie widzieć. O matko, one się przemieszczają, to okropne! Dlaczego tak mało? Trzeba położyć więcej. Nie sądziłam, że jesteś taka okrutna, Kate. Myślałam, że jesteś moją przyjaciółką. Tak, to nie jest zbyt ładny widok, ale to nie moja wina, takie są zasady. Nie chcę wkładać tego do ust. Robaki się ruszają, tego na pewno nie przeżyję. To obrzydliwe. Muszę to szybko zajeść tortem bez dekoracji. Fu, to mimo wszystko jest paskudne, przesiąkło robakami. O nie, chyba coś pełza po mojej twarzy. Tylko nie to!
Znowu robaki. Mam ich serdecznie dość. Wpełzają nawet na moje włosy. Kiedy to się skończy? Możesz ostrożniej. Jeden robak przeleciał tuż przed moim nosem. Dobrze, że wszystko zjadłaś i zostały tylko moje żelkowe robaczki. Lepszej dekoracji nie mogłam sobie wyobrazić. Jestem pewna, że nie tylko ozdobią mój tort, ale sprawią, że będzie o wiele smaczniejszy. Zobacz, jakie są ładne. Naprawdę wygląda niesamowicie. Jakie to jest pyszne, nawet nie masz pojęcia. Mogłabym zjeść całe ciasto za jednym zamachem. Nie ma lepszego połączenia. Kate, może mnie poczęstujesz? Daj mi chociaż jeden kawałek. Proszę. Nie ma mowy, nawet na to nie licz. Takiej odpowiedzi się nie spodziewałam. Nie szkodzi. Dam ci nauczkę. Co to jest? Czy to atak? Mogę stanąć w obronie mojego ciasta. Zobaczymy, kto jest silniejszy. Broń się! Raczej ty się broń, wiem jak atakować. Całkiem niezły cios, jesteś w tym dobra. Dla ciasta jestem gotowa zrobić wszystko. Przegrałam. Nie uda mi się skosztować tortu. Zapamiętam ci to. I mam nowy plan. Ej, co ty robisz, Mila? Puść mnie! Teraz cały tort jest zdecydowanie twój. No i świetnie. Nieźle wyglądasz. Jestem gotowa, by znów kręcić kołem jako pierwsza. Zaraz mnie stąd zdmuchnie. Jaki silny wiatr. O nie, nie wierzę. To papryczki chili. W końcu masz coś paskudnego, a nie słodkiego. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz. Jestem pewna, że tym razem szczęście będzie po mojej stronie. Dostałaś żelkowe oczy, to nie fair. Dlaczego? To sprawiedliwe, tak zdecydował los. Zobacz, jak dobrze wyglądają żelkowe oczy na moim torcie. O rany, to najlepsze połączenie. Smak tego tortu zapamiętam na zawsze. Ja też chcę go spróbować. Nie ma mowy. Ty się ze mną nie podzieliłaś, więc ja też nie mam zamiaru. Oszalałaś? Prawie mnie zraniłaś. Teraz już na pewno nie będziesz polować na moje ciasto. Po co mi ten widelec? Zjem tort rękami. Tak lepiej smakuje. A poza tym można włożyć do ust dużo więcej naraz. Mogę sobie tylko wyobrazić, jakie to jest pyszne. To spełnienie marzeń. Masz rację, ale ma jeden minus. Za szybko się skończył, zostało tylko jedno żelkowe oko. A może podrzucę je do góry i złapię ustami? O nie, nie udało się. Nie wiem, jak to się stało. Co za fart! W końcu udało mi się spróbować żelków.
A teraz jedz swój tort z papryczką chili. Dzięki za przypomnienie mi o tym. Dobra, zacznę od dekoracji. Swoją drogą wychodzi całkiem ładnie. Spójrz, jak dobrze te kolory się komponują. A teraz się dowiemy, jak twój tort smakuje. Może sobie to darujemy. Ale wygląda na to, że tego nie uniknę i będę musiała spróbować. Już czuję ten smak przypraw, nie lubię chili. Nie podoba mi się to. Dlaczego tak mało? Weź kilka kęsów naraz. Zobaczysz, nic dobrego z tego nie wyniknie. Nie próbuj grać na moich uczuciach, zjadaj do końca. I po wszystkim, mam nadzieję, że teraz jesteś szczęśliwa. O nie, chyba zaraz będzie pożar. O nie, ja płonę! Chyba przesadziłam. Niepotrzebnie kazałam ci jeść całą paprykę. Trzymaj się, Kate, poleję cię wodą. Jak miło, dzięki. Teraz moja kolej, żeby zakręcić kołem jako pierwsza. Kaktus? Kurczę. Przecież jest kłujący, jak ja mam go zjeść? Chwileczkę. Chyba nastąpił błąd. Koło zatrzymało się na frytkach. No dobra, nie będę kombinować. Dokładnie, nie da się mnie oszukać. Teraz ja kręcę kołem. Intuicja mi podpowiada, że dostanę coś pysznego. Guma! Moje przeczucia mnie nie zawiodły. Jak dużo smakołyków. Mogłabyś mi dać chociaż jedną z nich. Nie ma mowy. Sama chcę je wszystkie spróbować. Myślę, że jak połączę te kolory, to wyjdzie coś super. Boże, jak to apetycznie pachnie, z trudem powstrzymuję się od zjedzenia. Wygląda naprawdę świetnie. Bardzo chciałabym dostać taki tort. W sumie nie muszę wykorzystywać wszystkich gum do dekoracji, mogę zjeść jedną tak po prostu. Masz rację. Spójrz, wyszło mi serduszko. Wow, wygląda naprawdę słodko. Myślę, że idealnie dopełni tą całą kompozycję. To genialne! Jesteś wspaniałą dekoratorką. Dzięki. W końcu nadszedł ten wielki moment. Mogę spróbować tego, co zrobiłam. Nie mam wątpliwości, że jest obłędnie pyszne. Masz rację. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem wszystkiego. Kate, cała się wybrudziłaś. Gdzie są twoje maniery? Przyznaj się, jesteś po prostu zazdrosna. O, zupełnie zapomniałam, że z gumy można zrobić balony. Może lepiej się zatrzymaj, ten balon mnie przeraża, jest naprawdę duży. Ach, dobra, muszę to przerwać. Przepraszam. Co ty zrobiłaś, Mila? Przez ciebie jestem cała w gumie, jak mogłaś? To twoja wina, mówiłam ci, żebyś przestała.
O nie, ten kłujący kaktus. Nie mogę tego zjeść. Wymyśl coś, to twój problem. Mam pomysł, spróbuję go zrealizować. Obawiam się, że te nożyczki są za duże, potrzebuję czegoś mniejszego. Te też nie będą dobre, ale nożyczki do manikiuru są w sam raz. Czas zrobić mojemu kaktusowi fajną fryzurę.
Aha.
A, więc taki masz plan. No, genialne. Dzięki, mam nadzieję, że teraz będę mogła zjeść mojego kaktusa i nie zrobić sobie krzywdy. Czemu to tak długo trwa? Już zasypiam. Ej, obudź się! Co ty wyprawiasz? To bolało! Pospiesz się i dekoruj swój tort. Wiem, muszę zetrzeć mojego kaktusa na tarce, wtedy będzie o wiele łatwiej nim dekorować. Zobacz, jaka równa warstwa wyszła. Świetnie się spisałam. Cieszę się, a teraz czas sprawdzić, jak smakuje. Kaktus jest trochę gorzki, ale ogólnie nie jest źle. No i wspaniale.
Wow, so fast.
To do mnie. Już idę. Otwieram. Dzień dobry. Dziękuję. To wszystko dla mnie. Zamierzam trochę ulepszyć to łóżko. Co to jest? Co ona kombinuje? Zaraz ci pokażę. Zamienię kiepskie łóżko w łóżko idealne. Niewiele do tego potrzebuję. Oj, nie mogę tego utrzymać. Ostrożnie. Wszystko okej, nikomu nic się nie stało. No to kontynuuję. Nic ci nie jest? Tak, tak. Mówiłam, że wszystko w porządku. Znalazłam bardzo ważny element dla mojej konstrukcji. Niech tu leży. O, i jeszcze jeden. Dobra, to już ogarnęłam. A teraz wiertarka. Ojej, przewrócę się! Mówiłam ci, żebyś była ostrożniejsza. Nic się nie stało. Teraz pozbędę się tych śmieci. I będę budować łóżko. To proste. Trzeba tylko dobrze przymocować te deski. A to już połowa roboty. Świetnie. Nieźle mi to idzie. Doskonale. Zrobione. Wow, ja też takie chcę. Bez problemu mogę sobie na to pozwolić. Już tu są. Wejdźcie. Tu są wasze pieniądze. Za chwilę wszystko zrobimy. Dziękuję. Co to? Uff, to było trudne. Jak to? Ale super! Nie ma w tym nic dziwnego. Będę miała najlepsze łóżko na świecie.
Cool.
I jeszcze kwiaty dodali super. I poduszki na sam koniec. Ostatnie akcenty. Uważajcie na oczy. Wow! Myślałaś, że mnie pokonasz?
Wow.
Kurczę, jak tu twardo siedzieć. Jak tu fajnie. Dlaczego ona na mnie tak patrzy? No i dobra, co by tu porobić? A, to może mi się przydać. Zasłony. Teraz na pewno będzie pięknie. A gdyby tak wziąć jeszcze coś? Tak za jednym zamachem. Teraz trzeba to wszystko przymocować. Zszywacz mi w tym pomoże. Zaczynam.
One more. Let's go.
Okej, jedna zasłona przyczepiona, teraz druga. Gotowe. Aj, czemu rzucasz narzędziami? Ojej. Teraz wszystkich zaskoczę. Najważniejsze, żeby to porządnie związać. Zrobiłam piękny hamak. Mogę w nim teraz odpocząć. Bardzo wygodny. Zrobiła sobie hamak? No, możesz mi zazdrościć. Trochę tu nudno. Mam pomysł. Hamaka póki co nie potrzebuję. Z tej szafki nocnej i tej tkaniny zrobię sobie stół. Powinno wyjść pięknie. Teraz trzeba go nakryć. Akurat mam tu serwis do herbaty. Z takimi słodkimi kubkami. Witajcie na herbatce, moi przyjaciele.
Oh my.
Co to za przedszkole? Herbaciane przyjęcie? Mam lepszy pomysł. Chcę posłuchać muzyki. Na pewno będzie o mnie zazdrosna. Dzień dobry. Wejdźcie, postawcie to tutaj. Urządzasz dziś imprezę? Co to za impreza bez świateł? Masz rację, dziękuję. Dobra robota. Wasze pieniądze. Dziękuję. A teraz muszę zaprosić wszystkich znajomych. Dziewczyny, no cześć! Dawno was nie widziałam. Pobawmy się. Zaraz zrobi się naprawdę wesoło. Co tam się dzieje? Nie wchodzić? Nie bardzo miałam na to ochotę. Jak głośno! Nie wytrzymam, moje uszy! Wyłączcie tę muzykę! No zaraz ją załatwię. Zadzwonię do odpowiednich ludzi i zajmą się nią. Muzyka jest zbyt głośna. Przyjedziesz? Czekam. Tak szybko? Witam, zapraszam to tutaj. Za chwilę to załatwimy, nie martw się. Toni? Tak. Jestem profesjonalistą. Dziewczyny, robicie za dużo hałasu, tak nie wolno. Mam pomysł. To dla ciebie. Bardzo, bardzo dziękuję. To przyjemność robić interesy z takimi ludźmi. Życzę miłej zabawy. Jaki ładny dziś dzień, co? Aż chce się tańczyć i uśmiechać. Prawda? Muszę już iść, do widzenia. Widzisz, jak trzeba rozwiązywać problemy? No i proszę, znowu to samo. Nie szkodzi, też umiem się bawić. Zobaczysz, moja impreza będzie 100 razy lepsza niż twoja. Będę do tego potrzebowała globusa.
Wezmę jeszcze płyty CD. Świetnie, tyle wystarczy. Teraz muszę je trochę pociąć. Wycinam z nich małe kawałki. Ostrożnie, żeby się nie pokaleczyć. Świetnie mi wyszło. Mam teraz mnóstwo błyszczących kwadracików. Trzeba je przykleić do mojego globusa. Jeden po drugim i gotowe. Wyszło świetnie. Powieszę go tutaj. Jestem zachwycona. A pozostałymi krążkami można ozdobić ścianę. Przykleję je obok siebie. Wyszło ekstra. Nie mam głośników, ale mam pomysł. Włączę moją ulubioną muzykę, żeby wszyscy mogli ją usłyszeć. No co, podoba wam się, moi przyjaciele? Co to? Jaka fajna impreza! Musimy się tam dostać. Cześć! Możemy się do ciebie przyłączyć? Pewnie, zapraszam. O, to impreza herbaciana, jak fajnie! Jak to możliwe? Potrzebuję trochę światła, ta książka jest taka ciekawa. Co się dzieje? Żarówka mruga? Mam złe przeczucia. Przepaliła się. Ej, no działaj! Co robić? O, mam pudełko z żarówkami. Jakich dużo. Ta powinna pasować. Można też wykorzystać ją do czegoś innego. Rozłożę wszystkie żarówki na podłodze. Okej. I potrzebuję jeszcze kabel. Gotowe. Teraz muszę przymocować lampki. Zrobiłam to, brawo ja! Co tam się dzieje? Teraz przymocuję lampki do ramy łóżka. Co to jest? Hurra, jak pięknie! Jest bardzo jasno. Teraz mogę czytać moją książkę. Wow, ja też chcę coś takiego. Już zamawiam. To pilne. Dzień dobry. Potrzebuję waszej pomocy. Dodajcie światło do tego łóżka. Nie ma problemu. Mam wszystko, czego potrzebujemy. Będziesz miała najjaśniejsze łóżko w życiu. Włączamy. Gotowe. Pięknie, tu są wasze pieniądze. Dziękuję. O nie, to straszne. Wszystko się pali. Moje łóżko! Co robić? Boję się. Musimy to zgasić. Wiem, zajmę się tym, uratuję twoje łóżko, nie martw się. Gotowe. Udało mi się. Chodź do mnie w gości. Nie mam innego wyjścia. Masz tu całkiem przytulnie. Jakie fajne zabawki. Podobają mi się. No to co, pokój? No dobra.